Zbliża się czas wakacji. W ulicznej sondzie postanowiliśmy zapytać, czy już zaplanowali Państwo wypoczynek w tym okresie.
Na razie jeszcze nie mam planów.
Jeszcze nie mam planów, na razie mam egzaminy na studiach.
Pobyt w domu.
No trudno mi powiedzieć, nie wiem jeszcze. Nie jestem zdecydowany.
No nie wiem, gdzieś wyjeżdżam na jakieś wakacje nad morze albo jeszcze nie wiadomo.
Nic nie planujemy jeszcze.
No jakiś wyjazd. No jeszcze nie wiem, dokładnie nie wiem jeszcze.
Pan?
Ja też jakiś wyjazd, nie wiem, w góry albo gdzieś, nie wiem.
Może.
No niestety nic jeszcze nie mam zaplanowane. <laughs> Proszę bardzo.
Wypoczynek w domu, na działce.
Wyjazd na wczasy. Najbliżej jak można, do Rudna.
Oj, niestety tylko praca i praca, wakacji nie będzie.
Na wakacje? O, emeryt, co może emeryt ten na wakacje? Ha, bardzo, bardzo niska emerytura. I to co za to można jechać? Starczy tylko z łapy do papy, jak to się mówi. Słowo daję.
Oj, nie wiem. Wyjechać do Kołobrzegu. Do Kołobrzegu wyjechać.
Niestety nic. Nic? Nic. Ja stale mam wakacje, jestem emerytem i co dzień mam wakacje. Kiedyś jeździłem do sanatoriów.
Nie wiem, wyjazd.
Dokąd?
Jeszcze tego nie wiem. No, gdzieś tak na bieżąco, jak jakaś się nadarzy okazja wyjechać.
Chciałbym gdzieś wyjechać, ale nie bardzo wiem. Znaczy nie zastanawiałem się jeszcze tak zbytnio. Czy planowałem wyjazd do Zakopanego, ale nie wiem, czy to wypali.
No, będziemy wyjeżdżać na pewno, ale osobno. Nie możemy sobie pozwolić na to, żebyśmy mogli razem wyjechać, ale wyjedziemy na pewno, nad morze.
No nie wiem. <laughs> Myślałam, żeby gdzieś wyjechać. Nad morze. Jak się uda.
Nic, po prostu pobyt w domu.
Zamierzałam wyjechać gdzieś pod namiot, nie wiem, albo gdzieś do rodziny.
Nic.
Praktycznie nic. Kompletnie.
Spędzam ten dzień na praktykach.